Witam was bardzo serdecznie z tej strony Yeti, witam was w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym dowiedziałem się, że SpongeBob otworzył swoją restaurację, więc nie byłbym sobą, gdybym po prostu nie próbował jej przejąć. On o tym nie wie, ale w sumie mam to gdzieś. Chyba on jeszcze nie ma <coughs> jej otwartej, w sensie jest otwarta, ale nie wiem, jest późna, wczesna godzina, więc raczej jeszcze teraz nie jest otwarta. Ja tam po prostu wejdę, mam takie mięcho, nie znam. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że właśnie nie znam receptury, a tu w ogóle bzyku chodzi. Siema, bzyku.
O! Hejka, hejka, witam cię. Patrz, co tu robi pillager.
O kurde, co on tu robi?
Widzisz go?
A, bo ja rajda miałem, wiesz, i dlatego. I chyba nie zabiłem wszystkich. No, nie wiem jak. Ej, słuchaj, bo jest dzisiaj sprawa, dobrze, że jesteś, bo chciałbym, żebyś spróbował moich nowych burgerów, bo widziałeś, że
Ja nie mogę. No. Jakich twoich burgerów?
no tak, bo SpongeBob otworzył restaurację i ja postanowiłem, że jako iż on był dla mnie niemiły i w ogóle, to ja po prostu ją przejmę i to będzie moja restauracja, więc będę tam sprzedawał burgery i wszystko inne.
No. Co? O czym ty mówisz?
No ale o co ci chodzi?
Jak? Czemu chcesz przejąć jego restaurację?
No ale jak to czemu chcę przejąć jego restaurację? No po prostu chcę mieć swój biznes.
Czemu? No, no. Nie, nie, musisz mi odpowiedzieć, dlaczego chcesz to zrobić.
Bo chcę mieć swój biznes, chcę zarabiać.
Nie podoba mi się to, Yeti.
No, Bzyku, proszę cię. Po prostu mi zaufaj.
No.
A poza tym druga sprawa jest taka, znasz może przepis na kraboburgery? Bo ja w sumie nie znam przepisu.
Nie znam, ja nie znam.
Ja mam mięcho i mi się wydaje, że tyle mi wystarczy, żeby zrobić dobrego burgera.
Dobra, chcesz nas wszystkich Yeti otruć, tak jak, kurde, a nieważne.
Nie, no nieważne, ale ten stary... <laughs>
Ty jesteś tak śmieszny, stary. Jak ty chcesz zrobić kraboburgera z mięsa? Ty myślisz, że to wyjdzie taki sam kraboburger?
No mięs mięsa! No nie, no ale no, może tam na pewno są jakieś składniki. Dobra, Bzyku, posłuchaj, oby go tam nie było, mam nadzieję, że go tu nie ma.
I chcesz ukraść, po prostu okraść SpongeBoba.
Tak, słuchaj, ja zacznę robić, a ty pójdziesz po Patryka, dobra?
No dobra, chociaż to nie wyjdzie. Ja coś czuję, że to kurde tak nie wyjdzie.
Ale dlaczego ty mnie nie wspierasz, stary, w tym, że chcesz otworzyć swój własny biznes?
Nie no, chcę cię wspierać, Yeti, to nie tak, ale no nie. To się może nie udać, nie?
No dobra, chodź, warto spróbować, jak to mówią, nie? Ty idź, ty leć do Patryka, a ja zacznę już przyrządzać te kraboburgery, dobra?
No trzeba, trzeba. No dobra, dawaj.
Dobra, aha, tu jest ta restauracja.
Tylko uważaj na SpongeBoba.
O, dobra, jest guzik, okej. Tu, ej, on ma nawet takie same składniki, on tu nawet nie ma tych burgerów, stary, więc kurde. Ej, no to luks. Dobra, to na pewno mi się uda, tu jest marchewka i jest chleb. To chleb pewnie jest na te bułki. Dobra, stary, to będzie jedno z prostszych. I ma nawet węgiel. Dobra, to ja już zacznę, stary, robić w takim razie.
Nie, nie, nie.
Patryk?
Patryk, Patryk.
Elo.
Ej, siema Patryk, słuchaj, bo ja dostałem tą restaurację od SpongeBoba, on już nie chce prowadzić i chciałem, żebyś skosztował moich nowych burgerków.
Naprawdę? Ale jak nie? A to ty umiesz robić?
No naprawdę, ja robię dobre burgery, Patryk.
No powiedzmy.
Ja.
Ej, co?
To zrób mi.
Przecież nawet nie próbowałeś, bzyku, co to ma być powiedzmy, nie próbowałeś ich.
No, no, no bo ja czuję, że ty nigdy nie robiłeś żadnego jedzenia.
Mam już dwa gotowe.
Ty jedyne co to zgniłe mięso jadłeś.
Ja chcę.
Ja nie wiem, czy to dobry pomysł ci dawać dostęp do kuchni.
Ja chcę spróbować burgera, a tu SpongeBob już nie robi.
No nie, ja jestem lepszy.
Nie, SpongeBob się
Dobra, słuchajcie, bo mam już gotowe burgery, mamy...
No.
O, czekajcie, nie to.
Dobre zrobisz?
Raz. No, słuchaj, to będą najlepsze burgery, jakie w życiu jadłem.
Bo ja jestem bardzo głodny.
Dobra, zacznijmy może od ciebie, Bzyku, odejdź, proszę. Słuchaj.
O, już odchodzę.
Trzymaj, trzymaj i trzymaj.
Pokaż.
To są najlepsze burgery, jakie w życiu jadłeś, Patryk. Naprawdę, zaufaj mi.
Co?
Spróbuj.
Co to jest? Dobra, czekaj, zjem.
Co? Dobrze, Bzyku, to może teraz ty.
Teraz ja, dawaj, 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 daj mi, daj mi. Daj mi. Jak tam, Patryk?
Czekaj.
Żyjesz? Ej, chyba mam drugą osobę, która się zatruła.
Dobre, ale bez tego pomarańczowego.
Trzymaj. Odejdź, odejdź, Patryk. Patrz, jaki burger.
Daj mi, daj mi, daj mi. Marchewka, okej, taki burger, o.
Jaka marchewka? To jest normalny burger już zrobiony.
Nie, sorry, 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 sorry.
Ej, ale w sumie
Dobra, dobra, czekaj, jem.
Tylko chleb jest trochę nieupieczony.
Ej.
jest więcej jedzenia u Yetiego niż u SpongeBoba.
No mówię, u mnie jest więcej, dlatego mówię ci, że to będzie lepiej. Są lepsze burgery. Bzyku, powiedz, że są lepsze.
Ej, mi się to podoba bardzo, jest
O, żeż, a, ała,
Co jest?
więcej jedzenia.
zatrułem się! Zatrułem się, ała!
Ale czym?
A!
Przecież to są normalne burgery.
Bzyku,
Ej,
O my god.
co ci się dzieje?
a Patryk się nie zatruł.
Nie, no dobra, już jest okej, już jest okej, ale...
Dobra, dobra, a powiedzcie, co sądzicie o tym mięsie do burgera?
Te mięso pokaż mi.
Takie...
Trzymaj.
Jakieś takie, no nie wiem, jakieś takie... Spleśniałe trochę.
Takie inne troszkę, ale mi smakuje, bo jest więcej jedzenia.
SpongeBob, czego ty tu szukasz? Wypadł z mojej...
Co wy tu robicie?
Spleśniałe.
To moja restauracja, wypadł stąd!
Halo?
Jak twoja? A ja
Co
No, o co ci
SpongeBob.
wy tu
chodzi?
mówię, że ty już nie jesteś kucharzem.
robicie?
No nie, bo ja przejąłem tą restaurację.
No.
SpongeBob.
No to co ty zrobiłeś?
No, słuchaj, moje burgery są o wiele lepsze niż twoje, mogę ci pokazać, patrz.
No pokaż.
No dobra, trzymaj. Zostaw, Patryk, bo muszę dać ten, SpongeBobowi do spróbowania i mięsko.
No dobra.
No, SpongeBob, spróbuj.
No, są mega dobre.
O, żeś ty! Ej, zatruł się!
Co?
SpongeBob!
Nie zatruł!
Zatruł się!
Co ci się dzieje?
To na pewno coś dodaliście do tych burgerów! To wasza wina, co
Nie.
Uratuj go!
zrobiliście? Ej, co zrobiliście?
Nie no, jak my coś dodaliśmy?
No proszę was, przyznajcie się, przecież moje burgery są najlepsze w mieście.
Fuj!
Yeti.
Wypadł z mojej restauracji!
Co ty mu zrobiłeś?
Ale
Poczekajcie.
Wypadł stąd!
ała! To moja
Wyjazd!
Puśćmy to.
restauracja, właśnie, panie.
Moja!
Nie! Ty nie robisz lepszych burgerów niż ja.
Moja!
A właśnie, mam do ciebie sprawę, poczekaj.
Robię lepsze. Jaką?
Już tylko napiszę dokładnie, bo to list od mojego prawnika, muszę go przeczytać ładnie. Dobra, tutaj jest coś takiego. Dobra. No słuchaj, razem z Urzędem Miasta stwierdziliśmy, że tak będzie lepiej, dlatego po prostu podpisz kwit.
Podpisałeś?
Czekaj, nie podpisałem, daj.
Co to jest?
No podpisz, podpisz, szybko.
Ja nie wiem, co oni robią.
Już, czekaj.
Patryk, Patryk, posłuchaj, powiedz, że ta restauracja powinna należeć do mnie. Będziesz miał darmowe burgery jeden dziennie przynajmniej.
Yeti, chodź. Yeti. Yeti, chodź.
Darmowe będą?
No idę, idę. Tak, będą mówię ci, moje są najlepsze. Ej, co ty zrobiłeś? To był list od urzędu!
To jest moja restauracja.
Nie!
Moja restauracja. Nie oddam nikomu.
Poczekajcie, przestańcie się kłócić.
Bzyku, powiedz mu coś!
Ukradli mi restaurację, bzyku. Jeszcze truję was.
Poczekajcie, mam idealną solucję problemu. Robimy zawody. Yeti robi swój burger, ty robisz swojego burgera i Patryk będzie sędzią. On oceni obiektywnie, który burger jest lepszy.
Tak. Dobra, dobra, tak będzie najlepiej.
I czyj burger jest lepszy, ta zostaje restauracja. Koniec. Więc najpierw, może czekajcie, ale żebyście się...
Tak, tak zrobimy. Dobra, to może ja zacznę pierwszy.
Tak, weź, SpongeBob, weź.
To zacznij pierwszy. Ja wyjdę stąd, żeby nie było, że oszukuję, że coś.
My musimy poczekać.
Przecież też się zatrujemy.
O, kto to wygra, kto to wygra?
Ja czekam na burgerka.
Ale Patryk się nie zatruł właśnie, wiesz? My się zatruliśmy, ale Patryk nie.
Dobra, to co? To ja zaczynam w takim razie, co?
Przecież on ma zniszczony żołądek, on żołądka nie ma, gościu.
Tak. Nie wiem,
No dobra, ale
<laughs>
ale...
smak na pewno ma, więc lepiej tutaj ten. Dobra, słuchaj, mam dla ciebie
No.
Ale jak to ja mam ocenić smak?
najlepszego.
Tak.
Tak, masz ocenić, który jest lepszy. Słuchaj, masz tutaj potrójne nawet burgera, mam z poczwórnym mięsem i... A nie, czekaj, bo ci zabrałem. Z poczwórnym mięsem i do tego dodaj jedną zmieloną marchewę. Słuchaj, stary, to jest najlepsze połączenie.
Nie, nie lubię pomarańczowego.
No dobra, no to wywal tą marchewę z burgera i tyle. No, SpongeBob, i wypadź stąd, bo to będzie moja restauracja!
Poczekaj.
Dobra, nie bądź taki hop do przodu, ty kurde, Yeti.
Zaraz zobaczymy.
SpongeBob, teraz twoja wina, ale najpierw Patryk!
A czemu Patryk testował?
Od 0 do 10, jak oceniasz burgera Yetiego?
No powiedz szczerze.
Od 0 do ile?
Pamiętaj, że było pomarańczowe.
Do 10.
4 i 3.
Jak 4 i 3?
No to 7.
A, to 7, okej, no to dobrze, no to
To 7.
4 i 3.
Dobra.
no, to dawaj, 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 cwaniaku!
Teraz poczekaj, teraz ty, SpongeBob.
Tak? Tak? No to
No tak,
Dawaj.
dawaj, cwaniaku.
tak.
O, fajnie, że mi piec
SpongeBob, zrób
SpongeBob, czekam na ciebie.
rozgrzałeś.
Yeti, no i zobacz, jak się robi prawdziwe burgery.
dobrego.
SpongeBob, zrób mu dwa burgery. Zrób też burgera dla Yetiego, żeby spróbował go po prostu, żeby ten smak po prostu, wiesz, mógł sobie przypomnieć.
No na pewno, ale mój będzie i tak najlepszy.
No to chwila, bo to się piecze.
Jasne, take your time.
Z czym do ludzi?
Yeti, zrób lodziarnię.
Spokojnie, spokojnie.
Ale jest lodziarnia i Lodomir ją prowadzi.
<laughs>
Ale nie ma lodziku.
A Lodomir w ogóle ostatnio uciekł.
Nie, bo Lodomir jest na wakacjach, bo on naprawdę dużo pracuje.
Co to Lodomir?
To jest taki ziomeczek nasz.
Dobra, uwaga, zapraszam do stołu.
SpongeBob gotowe?
Dawaj, dawaj. Uwaga. Daj Yetiemu i daj Patrykowi tego burgera, żeby zobaczył.
Jeden dla ciebie i Yeti.
Co?
Uwaga, i na 3, 2, 1 testujecie. My jesteście głodni?
Masz, bzyku, dla ciebie też.
3, 2,
O kurde! Dobra, 3.
Tylko że ja właśnie głodny nie jestem, ale no dobra, to może
1.
Dobra, ale Patryk zjadł, Patryk
trochę rozbiegam, trochę się
To nie
zjadł.
rozbiegam.
było pyszniutkie.
Co?
Patryk!
Nie było!
To było przepyszne.
Ale poczekaj, Patryk, na ile oceniasz tego burgera? W skali od 0 do 10.
4, 3, 4.
No co?
Uhu, czyli 8 punktów!
Na 8?
Nie, nie,
Nie.
SpongeBob wygrał!
nie, to nie, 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 Patryk, Patryk, posłuchaj.
Ale Yeti miał więcej jedzenia, dlatego nie wiem.
No je więcej, no.
No mówię, ej dobra, tak szczerze, no proszę was, oddajcie mi tą restaurację. Ej dobra, zjem go.
Nie, Yeti.
Nie, nawet jest tam u góry napisane burgery.
Jezu, jakie niedobre!
Da.
Przepyszne!
Nie, obrzydliwe, SpongeBob.
Niebo w gębie, niebo w gębie.
Mięso tak, mięso niedopieczone, za mało sosu i bułka twarda jak skała normalnie.
Ha!
Patryk, weź pod uwagę, że moje jest kurde mega dobre, no proszę.
Nie zestraj się.
Nie bądź zmanipulowany, Patryk. SpongeBoba burgery są
Zniżkę
No Yeti miał więcej
najlepsze.
dostaniesz, Patryk.
jedzenia.
Dostaniesz zniżkę, Patryku.
Ale smakowo SpongeBob zawsze wygrywa.
Patryk, ja mówiłem, że ty będziesz miał jednego dziennie. Patryk, ale jednego dziennie będziesz miał za darmo, weź się zlituj.
Nie, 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 nie ma przekupstwa, nie ma przekupstwa, nie
Naprawdę?
Ale to nie jest przekupstwo, to nie jest przekupstwo.
ma czegoś takiego. To jest czarna taktyka.
Pamiętaj, że to jest śnieżny pies.
SpongeBob będę miał za darmo?
To są zniżki, ale to są zniżki dla stałych klientów, Patryk. Będziesz miał też zniżki, będziesz płacił
Ale SpongeBob też ma.
No dobra, to Yeti będzie.
jednego diaksa za dwa.
Nie, nie, nie,
No, no.
To Yeti.
nie, Yeti nie będzie, Yeti nie będzie.
A czemu ty, Bzyku, nie jesteś po mojej stronie? Znamy się dłużej.
Bo ja
Bo się utruliśmy.
uważam, że SpongeBob lepiej poprowadzi tą restaurację od ciebie, Yeti, niestety. Niestety, to jest restauracja SpongeBoba i wydaje mi się, że on lepiej wie po prostu, jak zrobić takiego burgera. A nie no, Patryk po prostu jest zmanipulowany przez Yetiego, dlatego.
Patryk mózg wyżygał.
No nie wiem, no wydaje mi się, że Yeti mógłby być dobrym kucharzem.
A mi się wydaje, że SpongeBob jest...
No tak, no ale ja jestem dobrym kucharzem, no przyznaj, Bzyku, mój burger był całkiem smaczny.
No bo, no... Zatruliśmy się, no, a burger SpongeBoba był lepszy.
Ej, Patryk się nie zatruł. Po prostu może wy nie macie gustu.
No tak, no bo...
Patryk nie ma żołądka. On wszystko je.
Ale wyobraź sobie, ale dałbyś takiego burgera Palionowi? No nie dałbyś go, no bo też...
No pewnie, żebym dał, bo jest mega smaczny.
Nie dałbyś, nie dałbyś.
Yeti, mam pomysł, zrób własną restaurację.
Ale będziesz do niej częściej chodził niż do SpongeBoba?
O! O! Jak będzie lepsze jedzenie.
No oczywiście.
No, <laughs> haha, to
Dzięki, Patryku.
Jak będą lodziki, to zawsze.
SpongeBob nie będzie miał klientów.
No.
Będą, będą, obiecuję, że będą.
To ja będę tam cały czas.
No i super, dobra, to w sumie git. Ale tak czy siak, SpongeBob, jeszcze dogadamy, bo ja chcę przejąć ten teren, a to twoja restauracja i tak już nie wypali, no.
Twoja nie wypali.
No ja będę miał...
To jest marka. To jest marka.
No ale co to jest za marka?
Twoja to jest, nie wiem co, jakaś podróba.
Co to jest za marka?
Bang, bang, bang i co?
A czemu ty...
Jakby porównać...
A, nie wiem, Bzyku, nie spodziewałem się po tobie czegoś takiego, serio.
A ja jestem bodyguardem. Słuchajcie, sami sobie zróbcie... Nie no, tu chodzi o to, Yeti, bo ty chcesz przejąć restaurację SpongeBoba, co jest bardzo niemiłe, no po prostu i tyle. Jesteś
Wyzywam cię na wojnę burgerów i żeby wszyscy z Palionowa ocenili.
No ale to ja wygram, no to jest pewne.
Właśnie. Nie, nie, nie ma opcji. Yeti, ty...
Wybuduj swoją restaurację i wyzywam cię na wojnę.
Przegrasz.
A, nie mogę, dobra, nieważne, no dobra widzowie, napiszcie w komentarzu, kto zrobił lepszego burgera, no moim zdaniem mój był o wiele lepszy, zresztą sam to Patryk ocenił, że mój był lepszy.
Przegrasz, Yeti.
<laughs> Patryk.
A twoje, SpongeBob, tak szczerze są beznadziejne i wrócę tutaj, ale z moim prawnikiem.
<laughs>
Więc lepiej, lepiej się szykuj, naprawdę wrócę tu z prawnikiem
Wracaj się.
Prawnikiem.
i masz przewalone, ty głupia gąbko. Dobra, nieważne, Patryk, szykuj się, jeszcze przejmę to miejsce, będziesz miał darmowe burgersony. Żałośni jesteście, a ty, Bzyku, szczerze zawiodłem się na tobie.
Okej. Czekam.
Nie sądziłem, że będziesz po jego stronie. Myślałem, że jesteśmy kumplem.
No przepraszam, ale ja jestem obiektywny, ja nie manipuluję.
Ale nieważne, Bzyku, przyjdę tu z moim prawnikiem i dogadamy szczegóły w takim razie.
No dobra, dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
No, o ile tu jest żółwi! <laughs> Jezus!
Ja nie mogę. No dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku.
Ała!
Widzicie, jak zachował się Bzyku, a druga sprawa jest taka, no przyjdę z prawnikiem po prostu. Widzowie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!